W sobotę w ramach 23. kolejki legnickiej A-klasy w hicie kolejki lider Jaworzanka Jawor podejmowała drugiego w tabeli Orła Zagrodno. Niepokonani w tej kampanii Jaworzanie są o krok od zapewnienia sobie awansu do klasy okręgowej. Wicelider z Zagrodna walczy o drugie miejsce w tabeli i zapewnienie sobie udziału w barażach. Już w 8. minucie Jaworzanka mogła otworzyć wynik spotkania za sprawą Kowalczyka. Po wrzutce z rzutu rożnego jego strzał zablokowali jednak obrońcy. 2 minuty później Kowalczyk przeprowadza piękną akcję lewą stroną. Piłkę otrzymuje jeszcze na swojej połowie i mknie w stronę bramki Orła. W polu karnym szuka ustawionego na 5. metrze Rzepki, jednak młody pomocnik Jaworzan jest blokowany i nie oddaje strzału. Oddaje za to piłkę do Sorokina, który sprytnym technicznym strzałem wyprowadza swoją drużynę na prowadzenie. W 23. minucie Jaworzanie tworzą kolejną akcję. Po szybkiej kombinacyjnej akcji przed szansą staje Grosiak, ale jego strzał broni Mucha, podobnie zresztą jak dobitkę Sorokina. Chwilę później piłka trafia na lewe skrzydło gości do Szymona Kaliciaka. Ten po indywidualnej akcji i minięciu trzech obrońców gospodarzy decyduje się na szaloną próbę i strzela w kierunku bramki Sowiaka. Bramkarz Jaworzanki jest jednak źle ustawiony, piłka przelatuje nad jego rękoma i wpada do bramki. Cieszący się z gola goście zapominają o obronie, co mści się na nich już 46 sekund później. Jaworzanie tworzą akcję na lewej stronie za sprawą Szałacha. Skrzydłowy gospodarzy drybluje w polu karnym, aż w końcu decyduje się na wrzutkę na długi słupek, na co tylko czekał dobrze ustawiony Kowalczyk, który strzałem głową wyprowadza Jaworzankę na prowadzenie 2-1. W 34. minucie kolejna okazja i kolejny gol gospodarzy. Szałach znów drybluje w polu karnym i decyduje się na strzał, który broni Mucha. Piłka odbita przez bramkarza gości spada jednak wprost pod nogi Rzepki, który pewnym strzałem z pierwszej piłki umieszcza futbolówkę w siatce. Tuż przed przerwą Jaworzanie mają dwie świetne okazje na podwyższenie wyniku. Pierwsza z nich to kolejny strzał Szałacha i dobitka Rzepki w pięknym stylu obronione przez Muchę. Druga okazja to rzut karny podyktowany po faulu na Rzepce. Piłkę na wapnie ustawia Grosiak, jednak jego intencję świetnie wyczuwa Mucha i po raz kolejny popisuje się piękną paradą. Do przerwy utrzymał się wynik 3-1 dla gospodarzy. Tuż po przerwie Jaworzanie strzelają kolejną bramkę. Akcja na lewej stronie, wrzutka w pole karne na Kowalczyka, który ustawiony tyłem do bramki oddaje piłkę do wbiegającego w pole karne Sorokina. Pomocnik gospodarzy płaskim strzałem umieszcza futbolówkę w siatce, strzelając swojego drugiego gola w tym spotkaniu.
W 52. minucie swoją okazję ma najlepszy strzelec Orła Krzysztof Kaliciak, który otrzymuje świetną piłkę od Kroczaka, ale jego strzał jest zbyt lekki, by mógł zaskoczyć Dziubę. Minutę później przed kapitalną okazją staje najlepszy snajper Jaworzan Grosiak, ale kolejną kapitalną paradą popisuje się Mucha. W 55. minucie kolejną bramkową akcją popisują się gospodarze. Kowalczyk otrzymuje piłkę w pole karne, nie decyduje się jednak na strzał, tylko próbuje dryblingu. Zostaje zablokowany przy linii końcowej, ale udaje mu się jeszcze oddać piłkę do Szałacha. Pomocnik Jaworzan ma dużo czasu i miejsca w polu karnym, poprawia sobie jeszcze piłkę i strzałem w długi róg strzela na 5-1. Goście nie mieli w tym meczu zbyt wielu okazji bramkowych, a gdy już do takich dochodzili, brakowało konkretów z ich strony. Tak było w 65. minucie, kiedy Kaliciak znów strzela za lekko, by pokonać bramkarza gospodarzy. Pomimo przeprowadzenia wielu zmian przez trenera Ordę, Jaworzanie cały czas przeważali i tworzyli kolejne akcje. W 65. minucie spotkania przed swoją pierwszą szansą stanął Bagiński, ale jego strzał obronił Mucha. Podobnie było w 70. minucie. Wtedy także Bagiński próbował, ale Mucha nie dał się pokonać. W 77. minucie z piłką z własnej połowy zabiera się Sado. Drybluje przez całą połowę Orła, mijając przy tym obrońców niczym tyczki. Zatrzymuje go dopiero Radkowski, ale faulem w polu karnym i sędzia Chowaniec dyktuje rzut karny dla gospodarzy. Do piłki podchodzi Bagiński i pewnym strzałem pokonuje Muchę, strzelając swoją 190. bramkę w barwach Jaworzanki, ustalając przy tym wynik spotkania na 6-1. Jaworzanie zachowali status quo i nadal imponują w lidze. Mają 19 punktów przewagi nad drugim Górnikiem 2 Złotoryja i jeśli wygrają w najbliższej kolejce w Targoszynie, to zagwarantują sobie awans do klasy okręgowej na 6 kolejek przed końcem rozgrywek. Orzeł Zagrodno po porażce w Jaworze zajmuje trzecie miejsce, ustępując o punkt Górnikowi. Tuż za Orłem Wilkowianka, która do ekipy Zagrodna traci także tylko jeden punkt. A to oznacza, że do samego końca rozgrywek te drużyny będą walczyć o drugie miejsce w lidze i baraż do klasy okręgowej. Za dzisiejszy skrót dziękuję. Emil Mazurkiewicz, do usłyszenia.